Anioły i demony. Istoty budzące fascynację, pokorę oraz strach, utożsamiane z boską chwałą lub diabelskimi podszeptami. Czy postacie te istnieją jedynie w sferze mitów i wierzeń, odzwierciedlając symbolikę odwiecznych zmagań dobra ze złem? A może, jak chcą religie monoteistyczne i okultystyczne, każdy z nas ma własnego anioła stróża, który dzień po dniu podejmuje psychomachistyczną walkę ze złowieszczymi mocami piekła. Wspólnie przyjrzyjmy się temu, co o angelologii i demonologii mówią prastare tradycje i dwudziestowieczna nauka. Skąpani w boskiej chwale aniołowie i ich infernalne odbicia stanowią nieodłączny element postrzegania świata i wydarzeń, które kształtują naszą codzienność. Poszukujemy duchowego wsparcia w sferze pozaziemskiej i tam też lokalizujemy źródło naszych złych uczynków, wierząc, że za podejmowanymi decyzjami kryją się tajemnicze istoty reprezentujące dobro lub zło. Dualistyczne interpretacje znajdują odbicie w rozważaniach słynnych filozofów, psychoanalityków i badaczy duchowości. Na przykład Carl Gustav Jung utożsamiał anioły z wyższą świadomością, podczas gdy demony traktował jako ucieleśnienie nieuświadomionych lęków, cieni i tłumionych pragnień. Podobną korelację proponuje zresztą Erich Fromm. Joseph Campbell, badając mity różnych kultur, zauważył, że obecność istot światłości i ciemności stanowi nie tylko uniwersalny symbol odwiecznej walki dobra ze złem, ale też starcia świadomości z podświadomością. Jeśli natomiast przyjrzymy się podstawom psychoanalizy Zygmunta Freuda, zauważymy, że anioły mogą stanowić odzwierciedlenie głosu superego, moralnego kompasu człowieka, demony zaś stają się w koncepcji uczonego impulsami I D, powiązanymi z pierwotnymi, instynktownymi popędami. Podobnie Friedrich Nietzsche w swojej teorii dionizyjsko-apollińskiej ukazywał napięcie między chaosem i namiętnością, a porządkiem i rozumem, co koresponduje symbolicznym podziałem na demoniczne i anielskie aspekty ludzkiej natury. W nurcie ezoterycznym anioły i demony często nie są postrzegane jako konkretne byty duchowe, lecz jako manifestacje energii o różnej częstotliwości wibracyjnej. Zwolennicy tej koncepcji uważają, że każda istota i każda myśl ma swoją specyficzną wibrację, anielskie energie odpowiadają wyższym poziomom świadomości, podczas gdy demoniczne związane są z niższymi, bardziej instynktownymi warstwami psychiki. Tak pojmowane anioły i demony nie są z natury ani dobre, ani złe, lecz ich oddziaływanie zależy od intencji i otwartości człowieka. W nurcie gnostyckim natomiast są one pojmowane jako istoty pośredniczące między ludźmi a sferą boską lub demiurgiczną. Gnostycy często traktowali anioły jako duchowych przewodników pomagających w osiągnięciu oświecenia, podczas gdy demony symbolizowały materialność i przeszkody na drodze do wyzwolenia duszy.
W mistyce żydowskiej, kabale, również odnajdziemy pojęcia anielskich hierarchii i demonów jako form energii, które mogą działać zarówno budująco, jak i destrukcyjnie. Mimo mnogości interpretacji, możemy doszukać się pewnych wspólnych punktów dotyczących choćby niematerialnego statusu aniołów i demonów, możliwości przybierania przez nich różnych form oraz posiadania mocy wykraczających poza ludzki wymiar. Ich obecność manifestuje się w snach, wizjach i wielu innych doświadczeniach mistycznych. Często też postaci angeliczne i demoniczne reprezentują skrajne siły dobra i zła, harmonii i chaosu, porządku i buntu. W wielu religiach anioły pełnią rolę przewodników i opiekunów. Tak na przykład w tradycji judeo-chrześcijańskiej są posłusznymi wykonawcami woli Boga, którzy nigdy nie ośmielają się przekroczyć narzuconych im granic. Każdy z nich ma też swoje miejsce w złożonej hierarchii. Święty Tomasz z Akwinu opisał dziewięć chórów anielskich podzielonych na trzy grupy. Pierwszy krąg, zwany kręgiem kontemplacji, obejmuje serafinów, cherubinów i trony, najdoskonalsze istoty anielskie, które znajdują się najbliżej boskiego majestatu. Serafini, których tytuł pochodzi od hebrajskiego słowa oznaczającego płonący, są uważani za najbardziej gorliwe duchy, nieustannie wielbiące boską chwałę, często symbolizowani jako istoty o sześciu skrzydłach, które zakrywają swoje oblicze. Cherubini reprezentują doskonałą wiedzę i mądrość Bożą, przedstawiani jako istoty o wielu oczach, symbolizujących wszechwiedzę. Znani są również jako strażnicy rajskich bram i Arki Przymierza. Trony symbolizują boską sprawiedliwość i porządek, wyobrażane jako anioły siedzące na tronach, które przenoszą boski autorytet. Drugi krąg obejmuje panowania, moce i władze, które zarządzają hierarchią duchową, kontrolują energię kosmiczną, regulują porządek naturalny i duchowy, nadzorując działania niższych bytów oraz zachowując równowagę między dobrem a złem. Trzeci krąg, najbliższy ludziom, składa się ze zwierzchności, archaniołów i aniołów, którzy pełnią funkcje kierownicze w świecie duchowym, realizują szczególne misje objawień, chronią, wspierają i przekazują boskie przesłania. Każdy człowiek, zgodnie z tradycją, posiada własnego anioła stróża, duchowego przewodnika, który towarzyszy mu przez całe życie, chroni go i wspiera w chwilach trudności. Podobną rolę aniołowie pełnią w tradycji judaistycznej. Anioły, malachim, stanowią pośredników między Bogiem a ludźmi i odgrywają kluczową rolę w duchowym świecie. Każdy z nich ma ściśle określoną funkcję i miejsce w złożonej hierarchii duchowej, która odzwierciedla doskonały porządek boskiego planu. Pierwszy krąg, nazwany kręgiem najwyższej bliskości z boskim majestatem, obejmuje trzy najdoskonalsze rodzaje bytów duchowych. Najpotężniejszymi są ofanim, Anioły kół i ognia, które bezpośrednio podtrzymują boski tron, symbolizujące nieustanny ruch i dynamikę boskiej energii. Ich nazwa pochodzi od wieloznacznego hebrajskiego słowa oznaczającego koła lub mechanizmy, co podkreśla ich rolę jako żywych narzędzi boskiej woli. Często wyobrażani są jako istoty o wielu oczach, symbolizujących nieustanną czujność i świadomość. Serafim to ogniste duchy miłości i oczyszczenia, które nieustannie wysławiają Boga, a ich płomienna natura reprezentuje duchową transformację i niepojętą bliskość z boskim światłem. Trzecią grupą są Chajot HaKodesz, święte istoty żywe, opisywane w wizji proroka Ezechiela, które podtrzymują boski tron, symbolizując dynamiczną moc Bożej obecności. Drugi krąg obejmuje Malachim, które pełnią funkcje zarządzające i pośredniczące. Należą do nich Arelim, potężne anioły odwagi, które przewodzą w duchowych bitwach, oraz Elim, anioły realizujące specyficzne boskie misje i wyroki. Ich zadaniem jest utrzymywanie równowagi między różnymi poziomami istnienia, kontrolowanie przepływu duchowych energii i wykonywanie skomplikowanych zadań wymagających precyzji i determinacji. Trzeci krąg, najbliższy światu ludzkiemu, składa się z aniołów bezpośrednio zaangażowanych w ludzkie życie. Podobnie jak w tradycji chrześcijańskiej, w judaizmie występuje koncepcja aniołów stróżów. Zaliczamy do nich szomrim, indywidualnych aniołów, którzy towarzyszą każdemu człowiekowi od momentu narodzin aż do śmierci. Każdy człowiek, zgodnie z żydowską tradycją, posiada własnego anioła, który rejestruje jego dobre i złe uczynki, wspiera w trudnych chwilach i stanowi duchowego przewodnika. Oprócz Szomrim istnieją także Malachej Szeret, anioły służebne, które realizują konkretne zadania objawień, ochrony i komunikacji między światem duchowym a materialnym. Islam ma swoją własną wizję aniołów, nazywanych malaika. Są one czystym światłem, które nie tylko wypełnia wolę Boga, ale też obserwują ludzi, rejestrując ich uczynki. Najwyższe i najważniejsze z nich to Dżibril, Gabriel, który objawiał prorokom boskie prawdy. To on ukazał się Mahometowi. Mikael, Michał, ma kontrolować pogodę i dostarczać ziemskim istotom pożywienie. Izrael utożsamiany jest z aniołem śmierci, który zabiera duszę z ziemskiego padołu. Munkar i Nakir natomiast witają je i przesłuchują, aby pokierować w najlepsze dla nich miejsce w zaświatach. Kiraman Katibin to z kolei aniołowie zapisujący dobre i złe uczynki człowieka. Niemniej ciekawym systemem może poszczycić się jedna z najstarszych religii dualistycznych. Zaratusztrianizm przedstawia świat jako pole bitwy między siłami światłości, które reprezentuje najwyższa istota, Ahura Mazda, a siłami ciemności na czele z Angra Mainyu. Istoty duchowe, odzwierciedlające boską mądrość, które możemy nazwać aniołami, to Amesha Spenta, a każda z nich odpowiada za inne cechy i wartości.
Wohumanach to duch dobra myśli. Aszewahishta dba o prawdę i sprawiedliwość. Kszatra Vaira reprezentuje boskie panowanie. Spenta Armaiki święte oddanie, pobożność. Haurwatat doskonałość i zdrowie. Ameretat nieśmiertelność. W mitologiach i wierzeniach pogańskich mamy do czynienia z duchami opiekuńczymi, na przykład starorzymskimi geniuszami, którzy sprawowali opiekę nad mężczyznami i żeńskimi Juno. W greckiej tradycji mitologicznej daimons stanowili niezwykle złożoną kategorię bytów duchowych, które pełniły rolę przewodników, opiekunów i pośredników między światem ludzkim a boskim. Każdy człowiek mógł posiadać własnego demona, daimoniona, który towarzyszył mu przez całe życie, pomagał w podejmowaniu kluczowych decyzji i chronił przed niebezpieczeństwami. Szczególnie interesujące jest ujęcie daimoniona w filozofii Sokratesa, który opisywał swego demona jako wewnętrzny głos sumienia, słynny daimonion, będący duchowym przewodnikiem, który ostrzegał go przed złymi decyzjami, choć nigdy nie nakazywał konkretnych działań. Demony stanowiły most między światem ludzkim a boskim, były inspiratorami i transformatorami ludzkiego życia, wymagającymi czci i uznania, ale nie determinującymi całkowicie ludzkiego losu. Ich złożoność polegała na tym, że nie były jednoznacznie złymi bytami, lecz raczej wielowarstwowymi przewodnikami, pomagającymi człowiekowi w osiąganiu jego duchowego potencjału. Słowianie posiadają niezwykle rozbudowany system demonologiczny, w którym opiekunem lasu jest Leszy, nad czystością wód panowały rusałki, zaś o pola dbał Polewik. Natomiast nad bezpieczeństwem i pomyślnością człowieka czuwali między innymi domowik, przyjazny duch odpowiadający za porządek domu i rodzinne więzy. Podobnie w mitologii nordyckiej, dusze zmarłych wojowników były prowadzone przez walkirie. Za opiekuńcze duchy ziemi, ale też ludzi i ich dobytków uważano Landwettir, zaś elfy miały stać na straży dobrobytu, płodności i ochrony. Celtowie również mieli swoje opiekuńcze istoty, które miały czuwać nad nimi dniem i nocą. Shi związana jest z magią ziemi. Banshee, choć jej widok miał być zapowiedzią śmierci, w niektórych wierzeniach dba o bezpieczeństwo i dobrobyt ludzi. Tuatha De Danann oraz Fey pełniły natomiast rolę duchowych przewodników i strażników, oferując pomoc i ochronę w codziennym życiu. Diametralnym przeciwieństwem aniołów są ich infernalne odbicia, demony i byty chaosu. W tradycji chrześcijańskiej odnajdziemy upadłe anioły, które zbuntowały się przeciwko Bogu i zostały strącone do piekła. Jednym z tych, który zawiódł boskie zaufanie, jest Lucyfer, niosący światło. Mówi o tym Księga Izajasza, rozdział czternasty, wersety od dwunastego do piętnastego.
Belial, uosobienie zepsucia i kłamstwa, wspominany jest w Starym Testamencie jako symbol bezbożności. Drugi list do Koryntian, rozdział szósty, werset piętnasty. W demonologii uznawany za jednego z książąt piekielnych. Asmodeusz natomiast jest demonem pożądania i destrukcji, który pojawia się jako duch nękający ludzi i niszczący miłosne relacje. Demonologia chrześcijańska została mocno rozwinięta w średniowiecznych grimuarach takich jak Goetia, Pseudomonarchia Demonum, które opisują hierarchie piekielne i sposoby przywoływania demonów. Judaizm nie posiada jednego, spójnego systemu demonologicznego, ale w świętych tekstach pojawia się Lilith, według apokryfów pierwsza żona Adama, która odmówiła podporządkowania się i uciekła z raju. Uznawana za demona nocy, związana jest z uwodzeniem i niszczeniem dzieci. Samael to anioł śmierci i oskarżyciel, utożsamiany z chrześcijańskim szatanem. W mistyce kabalistycznej przedstawiany jako upadły anioł o ambiwalentnej naturze. Szebim zaś to grupa złowrogich duchów, które mogą dręczyć ludzi, a nawet wywoływać choroby. W judaizmie demony nie są absolutnym złem, ale raczej bytami balansującymi między światłem a ciemnością, podobnie jak dżiny. W islamie stworzenia z ognia, które mogą być dobre, złe lub neutralne. Iblis, szatan, także był dżinem, który odmówił pokłonu Adamowi i został wygnany przez Allaha. Jest przedstawiany jako kusiciel, który próbuje sprowadzić ludzi na złą drogę. Islam ma także rozbudowaną praktykę egzorcyzmów, rukia, które pomagają uwolnić ludzi od złych duchowych wpływów. W islamskiej teologii koncepcja duchowego zła różni się zasadniczo od interpretacji chrześcijańskich i żydowskich, co manifestuje się w wyjątkowym rozumieniu postaci Iblisa. Nie jest on bowiem aniołem, lecz dżinem stworzonym z ognia, obdarzonym wolną wolą, która odróżnia go od bezwzględnie posłusznych aniołów. Moment jego buntu, opisany w Koranie, następuje podczas aktu stworzenia Adama, gdy Bóg nakazuje wszystkim istotom pokłonić się nowemu stworzeniu. Iblis odmawia, kierowany pychą i przekonaniem o własnej wyższości, wypowiadając znamienne słowa: stworzyłeś mnie z ognia, a jego stworzyłeś z gliny. Ta postawa nieposłuszeństwa skutkuje jego potępieniem i strąceniem, przy czym otrzymuje on prawo odroczenia ostatecznego wyroku do dnia sądu oraz możliwość kuszenia ludzi. W islamskiej tradycji Iblis nie jest więc absolutnym złem, lecz symbolem wolnego wyboru, pychy i moralnej odpowiedzialności za własne decyzje. Jest bytem, który świadomie wybiera zło, wiedząc o konsekwencjach swego buntu. Różni się tym samym od chrześcijańskiej koncepcji upadłych aniołów, którzy definitywnie odrzucają Boga, podczas gdy w islamie Iblis pozostaje istotą mogącą dokonywać moralnych wyborów w ramach danej mu wolności. Przekonania o złowrogich istotach sięgają zamierzchłych czasów. W mezopotamskich wierzeniach występuje Pazuzu, demon wiatru i zarazy, często przedstawiany z głową lwa lub psa, skrzydłami i skorpionim ogonem.
W mitologii egipskiej natomiast pojawiają się wrogie siły zwane duchami chaosu, takie jak Apofis, Apep, wąż chaosu walczący z bogiem Era czy Set, bóg burz i zamętu. U Słowian role demonów mających negatywny wpływ na człowieka i jego otoczenie miały byty o proweniencji wampirycznej, strzygi, upiory i wąpierze, które wysysały krew i energię życiową. W tradycyjnym ujęciu religijnym anioły są posłańcami Boga, a demony zbuntowanymi istotami, które sprzeciwiły się boskiemu porządkowi. Jednak niektóre systemy duchowe podchodzą do tej kwestii inaczej. Kabała sugeruje, że światło i ciemność istnieją jako dwie równoważne siły, a każda z nich może być użyta w różny sposób. Filozofia Wschodu, na przykład taoizm, widzi harmonię przeciwieństw yin i yang, które nie są dobrem i złem, lecz dopełniającymi się aspektami rzeczywistości. Ezoteryka i magia ceremonialna z kolei często traktują anioły i demony jako manifestację tej samej energii, którą można kierować zgodnie z własną intencją. W niektórych współczesnych nurtach duchowych także dąży się do przekroczenia tego podziału, uznając, że światło i ciemność są częścią tej samej rzeczywistości. Wielu ludzi twierdzi, że nawiązało kontakt z istotami duchowymi poprzez modlitwę czy medytację. Channeling i spirytyzm, które stały się elementem New Age i okultyzmu, to dziś niezwykle popularne techniki komunikacji z istotami astralnymi. W systemach takich jak enochiańska magia Johna B. Anioły można przyzywać i prosić o podzielenie się wiedzą oraz siłą. Goecja i inne grimuary zawierają instrukcje dotyczące przywoływania demonów i zawierania z nimi paktów. Jednak podejście do takich praktyk jest różne. Niektóre tradycje ostrzegają przed ich konsekwencjami, inne traktują je jako narzędzie duchowego rozwoju. Granica między aniołami a demonami, dobrem a złem, jasnością a ciemnością nie zawsze jest oczywista. Jedno jest pewne. Dziś, w dobie globalizacji i swobodnego dostępu do wielu tradycji duchowych, temat aniołów i demonów na nowo pobudza wyobraźnię. Bez względu jednak na to, czy traktujemy je dosłownie, czy symbolicznie, ich obecność w kulturze, religii i ezoteryce pokazuje, że pytania o duchowość, dobro i zło oraz granice między światami pozostają niezmiennie aktualne. Może właśnie dlatego anioły i demony wciąż przyciągają uwagę i inspirują ludzi na całym świecie. Jeśli ten temat Cię zaciekawił, koniecznie daj łapkę w górę i zasubskrybuj kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Daj mi znać w komentarzach, co myślisz o aniołach i demonach, czy widzisz je jako realne byty, czy może raczej jako symboliczne siły. Czekam na Wasze opinie.